Zawsze chciałam trenować wrestling, no i właśnie w dwa tysiące siedemnastym roku zaczęłam uczęszczać na takie treningi, ale w ringu zauważyłam od razu, że brakuje mi siły. No i dowiedziałam się, że w Czarnym Dunajcu jest właśnie bardzo dobry trener, pan Robert Nemś, który, y, uprawia właśnie martwy ciąg, jest wielokrotnym mistrzem. Postanowiłam właśnie iść do niego, spróbować swoich sił. No i pan Robert zobaczył we mnie jakiś potencjał. No i tak zaczęliśmy właśnie uprawiać martwy ciąg, no i wystartowałam w zawodach.
No właśnie, w jakich zawodach i jakie do tej pory miałaś najwyższe osiągnięcie?
No i największe osiągnięcia to na pewno Mistrzostwo Polski, Mistrzostwo Europy, Mistrzostwo Świata. Jestem również rekordzistką, y, Polski oraz Europy w kategoriach, y, osiemnaście dziewiętnaście oraz teraz przeszłam na nową kategorię do dwudziestu trzech, to jest kategoria junior. Y, oraz byłam na eliminacjach w Siedlcach do Arnold Classic, gdzie też dostałam się i w tym roku w marcu wystartowałam w Ohio. Nagroda naprawdę wiele dla mnie znaczy. Jest mi bardzo miło, że, y, ktoś docenił mnie, ktoś zauważył, że dostałam właśnie to wyróżnienie. Jest mi bardzo miło i nagroda na pew-, naprawdę znaczy dla mnie wiele. Jest to kolejna motywacja na kolejne zawody.
Dzisiejsze spotkanie, stypendia i nagrody wójta gminy Czarny Dunajec. I czym takie stypendium jest dla ciebie?
Na pewno to jest bardzo ważne wsparcie, ponieważ za te pieniądze, które otrzymałem, mogę kupić bardzo potrzebny sprzęt sportowy oraz wydać to na swoje potrzeby, jakimi są, no, nie ukrywajmy, na przykład buty, książki czy jakieś y, potrzebne mi y, akcesoria hobbystyczne. O.
Jak na to patrzysz? Czym są dla ciebie takie, czym jest takie stypendium czy nagroda, którą dostałaś?
Na pewno to jest takie bardzo fajne wyróżnienie. Fajnie jest tutaj być, fajnie jest widzieć też innych jakby zawodników, bo jednak łączy nas wszystkich to samo, czyli pasja do, do sportu, wiadomo, każdy co innego, ale jednak wszystko nas tak spaja jakby w jedność, że jesteśmy jakby tymi ludźmi, którzy mogą się tak zintegrować. Jest szansa właśnie, tak jak na przykład ja, bardzo dużo ludzi pierwszy raz naprawdę widziałam na oczy, a okazuje się, że są z mojej miejscowości, z Czarnego Dunajca.
Marzenie?
No wiadomo, chyba jak każdy, takie największe, no to start na Igrzyskach Olimpijskich, zajęcie jakiegoś fajnego miejsca, a z tych takich najbliższych, właśnie na przyszły sezon na przykład, to wydaje mi się, że jakieś dobre miejsce na Mistrzostwach Świata dla juniorów.
No w większości królują jednak sporty zimowe. E, ty uprawiasz co innego.
Tak jakoś wyszło. Ale też nie wiem, szacunek dla innych, że też trenują. Nie spodziewałem się, że tyle może być sportowców w naszej gminie. Naprawdę jestem zadowolony.
A dlaczego akurat ta dyscyplina?
E, No to tak wyszło troszkę przez przypadek, bo znajoma chodziła Y, Jedna na siłownię. No i tak przebywając z, nie, z nią, y, no to się zaczęło y, rozmawiać o tym, że trenuje i oś- coś tam już osiąga. No to stwierdziłem, że czemu by nie spróbować. No i tak jakoś wyszło.